Już. No to powiedz, gdzie jest ta kryjówka?
W lewo. Obyś się zabił po drodze.
Ty sobie tutaj posiedzisz, wiesz? Mm. I tak nie wyjdziesz.
Ech. Moje oko podbije twój zamek. Nie uwolni.
Dobra. Mam linę do spinaczki. Dobra, działa.
Głupie oko.
Oko nam nic nie zrobi. Do boju! O kurde. O kurde. Muszę się strasznie namęczyć. A! Ha, a, ha.
Halo, jest tu kto?
O!
Kto mnie uratuje?
Ktoś tam jest.
Kto mnie uratuje? Ratunku!
Coś jest w mojej myśli. Jestem zbyt daleko, żeby kogoś usłyszeć. Też nikogo nie ma. Szybko. Coś tam jest.
Ratunku!
A! A! Szybko. A, zombie.
Ktoś tam jest?
Tak, ja już biegnę. A, jest woda. Przedrę się. Dam radę. Lawa. A, co to jest? Oko, jakieś oko. A masz, głupie oko. To jest jakaś kryjówka.
Kto tam jest?
Szybko, ktoś woła pomocy.
Ech.
To ty, Ala. Nareszcie. Szybko, chodź ze mną.
Cześć!
Jak my wrócimy do domu?
Okej, dobrze.
Jak my do domu wrócimy? Jakaś skrzynia.
Nie wiem.
Ale rzeczy. Masz miecz. Troszeczkę jedzenia, zjedz sobie trochę.
O.
Reszta rzeczy są bezużyteczne.
Okej, chodźmy.
Jest jeszcze... Nie. Sadzonki tam się na nic nie sprzedadzą.
O, nie do...
Ale jak my się dostaniemy do domu?
doskoczę. A.
Daj mi rękę.
A.
O! Uważaj, lawa. Ła! Zabiję je. A masz, zjedz coś, bo pewnie jesteś głodna, tak jak ja.
Już jadłem.
Najlepiej rybę.
Jadłam.
Dał tobie jeść?
A!
O, wpadłem do dziury.
A! Ratuj!
Gdzie jesteś?
Nad tobą! Zombie! A!
Chodź, dasz radę. Ja pójdę przodem, ale jak my się dostaniemy do zamku? Tylko ja mam linę do wspinaczki. Wiesz co, ja się wezmę do góry, rzucę tobie linę.
Rzucisz mi.
Albo ty się pierwsza wespniesz. A!
A!
Wpadliśmy. To jest pułapka. Nie! To pułapka.
O nie!
Wiesz co? Masz tu linę. O kurde. Masz tu linę i idź do góry.
Mam pochodnie. Dał mi.
Idź tędy i potem mi rzucisz. Dziękuję. A! Już idę. Tu jest dużo ryb.
Wszystkie nam wybił. Mój stawik.
Wiesz co? Idź pierwsza na wypadek, gdyby coś zaatakowało. Rzucasz? O, dziękuję.
Chodź, mój drogi.
Wow. Już idę. Chodź. Masz tutaj to. Wow. Weź. I zej- musisz zejść na dół. Uwaga!
O, potwór.
Oś ty. A masz. Chodź szybko, ja zamknę bramę. Zejdź tym, mi się nic nie stanie. Jest, mam dużo życia. Chodź, jesteśmy wolni. Gdzie on jest? On zniknął.
Uciekł. O nie.
Zapytam się go. Zapytam się Mrunoka. Mrunok, widziałeś? Pokazuje mi, że widział, że nagle zniknął. Był?
Jakie szary.
Stał przez cały czas i zniknął. Może Eugeniusz widział. Eugeniusz, widziałeś coś? Jakby zni- bo więzień uciekł. Nic nie widziałem, przez cały czas byłem u góry. Nic nie widział.
Chy- chyba wiem, gdzie jest. Pewnie wrócił do swojej kryjówki. Ale ja nie dam rady.
Włóż linę do... Albo nie, daj mi linę, a ja tam pójdę.
Dobrze.